Charydżyzm był pierwszą grupą, która wyłoniła się z islamu i odłączyła się od jego głównego nurtu w czasach Alego, czwartego kalifa. Choć początkowo odegrał znaczącą rolę, szybko utracił wpływy, a dziś jego wspólnoty są nieliczne. Ruch ten od początku miał charakter skrajnie fundamentalistyczny. Za jedyne źródło prawdy uznawano Koran oraz najwcześniejsze, dosłownie interpretowane, nauki Mahometa, a wszelkie odstępstwa zwalczano bezwzględnie. Dżihad traktowano jako dodatkowy, szósty filar wiary. Charydżyci sprzeciwiali się przekonaniu, że przywództwo po proroku może należeć wyłącznie do wybranych rodów, jak twierdzą szyici. Uważali, że kalifem może zostać każdy pobożny i moralny muzułmanin, a w razie odejścia od czystego islamu powinien zostać pozbawiony władzy. Grupa ta dopuszczała stosowanie przemocy, w tym zamachów na muzułmanów, którzy nie podzielali ich poglądów. Spory w dziejach islamu dotyczyły w mniejszym stopniu doktryny, a w większym kwestii społecznych i politycznych, zwłaszcza tego, kto ma prawo pokierować wspólnotą wiernych. Charydżyzm cechuje surowość moralna i egalitaryzm. Wyznawcy nie oddzielają wiary od czynów, uznając, że ciężki grzech czyni człowieka niewiernym. Współcześnie przetrwała jedynie najbardziej umiarkowana gałąź tego ruchu – ibadyci, żyjący głównie w Algierii, Omanie i Bahrajnie.